Do uszycia fartuszka będziemy potrzebowali materiał o następujących wymiarach. W tą stronę będziemy mieć 60 cm, w tą 80 cm. Więc przejdziemy do skrojenia. 80 cm oczywiście kroimy wzdłuż nitki prostej, czyli wzdłuż krajki. Więc zginam materiał. Skroję to w złożeniu, więc w połówce powinnam mieć 30 cm, więc tak złożę materiał. Odmierzę miarą. 33. Złożę równo, to tylko obetnę później krajkę, przetnę bok i będziemy mieć. Dobrze, sprawdzimy. 32. Zrobimy na równe 30. Teraz troszeczkę za mało. Oczywiście wymiary możesz ustalić swoje, nie muszą to być takie identyczne jak ja tutaj Ci podaję. To też w zależności od rozmiaru osoby, ale to jest taki w miarę uniwersalny, chyba że osoba ma troszeczkę więcej, dużo więcej kilogramów, no to wiadomo, że dodamy. Tu mamy tak 31 i tutaj jest niecałe 31, więc wyrównamy jeszcze materiał. 32 mm, 32 mm. I tak to zostawię, czyli obetnę tutaj i obetnę krajkę, a w tą stronę 80 cm. 80. To już są wymiary z podwinięciem. 80 i z tej strony równo na 80. Teraz skroję fartuszek. Do fartuszka będziemy potrzebować jeszcze materiał na ozdobną kieszeń. Możesz zrobić to z całkiem innego, kontrastującego jakiegoś materiału, który będzie pasował. Ja wykonam to w jednej tonacji, żeby był cały jednakowy. I teraz zobacz. To jest nasza część złożona prawą do prawej, która będzie tą częścią fartuszka. I teraz tak, od brzegu składam ponownie.
Od tego brzegu górnego narysuj 21 cm w tą stronę. Zaznacz. 21 cm tutaj. I te linie musimy połączyć. To będzie nasz podkrój pachy. Więc łączymy te dwie linie. To jest nasz podkrój pachy. I teraz od tej linii będziemy musieli jeszcze zrobić tunel, więc odmierzamy 2,5 cm kolejną linię. 2,5 cm. Rysujemy. Od tej linii kolejny centymetr, który będzie naszym podwinięciem, czyli równy centymetr. Mamy wyrysowane trzy linie i teraz tutaj w tym miejscu musimy obciąć. Więc obcinamy. Przytrzymujemy materiał, by nam się nie podwijał.